Jak wygląda kwestia demografii w Dubaju?
Ludność Dubaju zbliża się aktualnie do czterech milionów, ale co istotne i ciekawe, jaka to jest, jaka to jest ludność, podczas gdy w Polsce i w Europie tak, i jeszcze borykamy się z odpływem młodych talentów, prawda?
Społeczeństwo się starzeje.
Każdy, kto chce coś osiągnąć, to niekoniecznie zostaje. Natomiast Dubaj przyciąga talenty, przyciąga fachowców, specjalistów i to jest bardzo ciekawe. Ponadto średnia wieku Dubaju dzisiaj to około trzydzieści trzy lata, podczas gdy, gdy Polska i Europa to około czterdzieści czterdzieści dwa lata, więc jakby ten wiek produkcyjny i osoby, które tam migrują, to jest handicap dla Dubaju.
Rozumiem. I też czy to prawda, że w planach mają zwiększenie, podwojenie tej ludności?
Tak, plan Dubaj dwa tysiące czterdzieści zakłada podwojenie liczby ludności i to, i to się odbywa cały czas, ponieważ w ubiegłym roku liczba ludności wzrosła o prawie dwieście tysięcy. W pierwszym kwartale tego roku równie dynamicznie, także, także ten, ten proces trwa, tak, gdzie, gdzie mamy w Europie odpływ i, i niż demograficzny, Dubaj niewątpliwie ma wyż demograficzny.